Bartosz Urbański, MMA, Bądź na bieżąco. Znajdujemy się na spotkaniu prasowym przed programem Tylko Jeden. Ze mną jest Marcin Krakowiak, witam serdecznie.
Witam również.
Marcin, powiedz nam, jak w ogóle odczucia, jak twoje tutaj wrażenia, jeśli chodzi o program, o sam udział. Zdradź nam coś więcej, bo wiadomo, ty już jesteś w tym w środku od jakiegoś czasu.
Jeśli chodzi o spostrzeżenia, o odczucia, no ja jestem mega zadowolony, że tutaj jestem. Jesteśmy w gronie samych zawodowców, mamy bardzo fajny skład w domu. Nie ma między nami jakiejś tam złej krwi, wszyscy się szanujemy. Kurczę, no co mogę powiedzieć? Organizatorzy zapewniają nam ogrom, naprawdę ogrom atrakcji. Poza walkami, gdzie mamy cały czas jedną walkę w tygodniu, co tydzień ktoś odpada, zapewniają nam różnego rodzaju challenge, wyzwania, gdzieś też konkurujemy na innych płaszczyznach. No i myślę, że sam jestem ciekaw, jak to będzie zmontowane, jaki będzie efekt końcowy. Natomiast z informacji, które gdzieś tam do mnie docierają, raz, że jest przewidywana ogromna oglądalność, a dwa, że myślę, że no naprawdę będzie to fajnie, fajnie wyglądało.
Czyli rozumiem, że wy nie macie takich szans, żeby sobie zobaczyć część odcinku, jak to jest montowane. Jest to wszystko takie na żywioł, a jeśli chodzi o tą oglądalność, to wiadomo, macie super godzinę, po Tańcu z Gwiazdami w Polsacie, no nic tylko zdobywać popularność, rozgłos, no i co, no i walczy o marzenia, o KSW. Powiedz, jaki jest twój cel generalnie, bo załóżmy, że wygrasz program, wiadomo, idziesz do KSW. Co w momencie, kiedy w pełnym etapie programu niestety powinie się noga? Czy masz jakieś plany, takie wersje B, wyjścia awaryjne, jeśli chodzi o twoje przyszłe starty?
Ja myślę, że ten program to jest olbrzymia szansa i taka, porównałbym to do takiej trampoliny, która jest w stanie wybić naprawdę, naprawdę wysoko. I poza celem, jakim jest wygranie programu, równie ważne uważam, że jest dobre zaprezentowanie się, pokazanie się z jak najlepszej strony, czy to jako człowiek, czy to jako zawodnik z dobrym poziomem sportowym, tak? I ja myślę, że nawet jeśli dobrze się zaprezentujemy, a powiedzmy, że nie uda się dojść do tego finału, czy w finale odpaść, to myślę, że nic nie stoi na przeszkodzie, żeby włodarze, powiedzmy, docenili i ten angaż w KSW dostać.
Jak dobrze wiemy, jesteś świetnym grapplerem i wielokrotnym medalistą Mistrzostw Polski. Powiedz nam, czy w tym upatrujesz swoich szans w walkach, czy generalnie wiemy też, że nokautujesz zawodników, ponieważ twój rekord jest bardzo dobry, większość walk, wszystkie walki bodajże kończyłeś przed czasem. Jaki masz swój game plan i czym chcesz zaskoczyć zawodników? Wiadomo, jest super skład wielu doświadczonych graczy w teleturnieju, także no zdradź może jakieś takie od kuchni, od twojego game planu tajniki.
Tak naprawdę ja uważam się za przekrojowego zawodnika. Wiem, że mam przypiętą łatkę grapplera, bo faktycznie na jiu-jitsu i na grapplingu powiedzmy przez parę lat startowałem i tego doświadczenia gdzieś tam i medali pozdobywałem. Natomiast ja się nie zamykam na jedną płaszczyznę. Wielu zawodników myśli cały czas, że będę sprowadzał i przez to później zdarzają się nokauty, tak? Myślę, że jestem przekrojowy, mam argumenty zarówno w rękach, jak i w nogach. No i co? Oglądajcie już najbliższy odcinek, bo myślę, że zaprezentuję tam część właśnie swojego kunsztu.
Dobra, ostatnie szybkie pytanko. Sztab trenerski Zabor i Wrzosek, Blanka Lipińska jako prowadząca. Czy ty uważasz, że to jest super takie połączenie? Jak w ogóle treningi ci się podobają? Jak podoba ci się prowadząca, sposób prowadzenia programu? Taki bardziej właśnie jeśli chodzi o show.
Tak naprawdę jeśli chodzi o trenerów, no to my o udziale w programie wiedzieliśmy już wcześniej i ja myślę, że każdy zawodnik przychodził już z formą wchodząc do programu, tak? A tutaj robimy powiedzmy jakieś tam podtrzymanie, trochę sparingów, trochę takich obciążeń właśnie przez challenge, co też będzie widoczne w programie. Więc naprawdę ten sztab trenerski, poza tym, że są to mega doświadczeni goście, tak, i utytułowani, to każdy, no wiesz, nie pozmieniają zawodnika w kilka tygodni czy w kilka treningów, tak? Więc każdy, myślę, że taki potencjał, jaki ma, może delikatne jakieś tam szlify mogą wpłynąć, czy to na zmianę gameplanu tuż przed walką, czy po prostu na dawanie jakichś tam pojedynczych tipów, ale każdy z nas jest już w jakimś stopniu ukształtowanym zawodnikiem i to będzie miało decydujące znaczenie, tak? Fajnie, że w tym programie, no mówię, decydującą kwestią jest poziom sportowy i to wyniki walk decydują o tym, kto odpada, a kto zostaje.
Jasne, super. No to co, dzięki za wywiad, życzymy powodzenia i przyszłego kontraktu w KSW. Chcesz komuś podziękować może kogoś?
Wszystkim chciałbym podziękować wszystkim moim bliskim, moim sponsorom, którzy we mnie wierzą i dokładają cegiełki do tego, żebym był w miejscu, w którym jestem. Mojemu fizjoterapeucie Łukaszowi Paliświatowi z Fizjokorps, mojemu psychologowi sportowemu Pawłowi Drużkowi. Okej, zacząłem wymieniać, dobra, to idę w to dalej. Olimedic, wlewy, kroplóweczki, całemu mojemu klubowi Oktopus Łódź, Oktopus Wolbórz, chłopakom, z którymi trenuję na co dzień, trenerom, moim bliskim, mojej dziewczynie, mojej rodzinie, moim przyjaciołom, wszystkim, którzy mnie wspierają. Jestem naprawdę wdzięczny. Co jeszcze? Atom Muscle, bardzo dobre odżywki i dające power, tak? Tyle, no.
Sorki za ciężkie pytanie, wiadomo, ciężko to wszystko spamiętać i tak super się wywiązałeś. Powodzenia życzymy.
Dzięki jeszcze raz.